Zacznijmy od krótkiego podsumowania w Pana ocenie rundy jesiennej w wykonaniu zespołu. Rozmawialiśmy już z piłkarzami, z trenerami. Mówią dobrze, ale jest jakiś tam niedosyt. Czy Pana zdaniem też tak jest?
No i dobrze, że jest niedosyt, ponieważ każdy sportowiec walczy o najwyższe cele. My również w każdym meczu walczymy o, o trzy punkty, a nie o jeden. Cała liga później weryfikuje nasze miejsce w tabeli. Ja myślę, że progres został uczyniony. Na pewno wykonaliśmy bardzo dużą pracę odnośnie budowy zespołu, ponieważ dla Beniaminka drugi rok jest, można powiedzieć, najtrudniejszy. W pierwszym roku jak Beniamin, Beniaminek ma ciut zawsze łatwiej, z uwagi na to, że czasami jest zlekceważony przez solidne zespoły. My w tym drugim roku zbudowaliśmy jeszcze lepszy zespół niż dotychczas, który ma duży potencjał i rzeczywiście stał się takim no, solidnym pierwszoligowcem. Na pewno nie będzie, nie przyjdzie tylu zawodników i odejdzie jak, jak w każdej, można powiedzieć, rundzie. Ostatnią to było osiem osób. W tej chwili myślę, że praktycznie już pozostaną nam sprawy kosmetyczne z uwagi na to, że Jakub Cieciura odszedł sam na własną prośbę, zresztą nie ma się mu co dziwić z uwagi na to, że miał ma, bardzo małe szanse grania. Doceniamy jego tu zaangażowanie, grę, aczkolwiek jak wiemy, prawa obrona jest jak gdyby zarezerwowana dla młodzieżowca i w, w tym potencjale zespołu trudno było mu rozgrywać dużo meczy i dlatego sam prosił o rozwiązanie i rzeczywiście się tutaj do tego pozytywnie odnieśliśmy. Z Griszokiem była inna sprawa, aczkolwiek dla dobra tutaj zespołu i myślę, że to rozwiązanie kontraktu jest bardzo dobre. Pozostała część zawodników na dzień dzisiejszy deklaruje, że chce tu grać, podoba się naszym klubie, jest dobra atmosfera, chcą, chcą walczyć o, o jak najwyższe cele. I myślę, że te zadowoleni z rundy rzeczywiście byśmy byli, gdybyśmy mieli te trzy, cztery czy pięć oczek więcej, które rzeczywiście nam uciekły, chociażby po niestrzelonych karnych. Budżet jest najważniejszą sprawą, jak, jaką chcemy, jaki chcemy mieć zespół i nie ukrywamy tego, że poprzez, poprzez wcześniejsze lata, że byliśmy zawsze z klubem stabilnym, płacącym na, na czas, mogliśmy pozyskać takich zawodników, a nie innych, ponieważ nigdy nie będziemy płacili najwięcej, nie płacimy może też najmniej, ale to na pewno jest poniżej średniej. Jesteśmy nie żadnymi kryzysami tej ligi, aczkolwiek zawodnicy przychodzą do nas chętnie grać z uwagi na to, że była ta stabilność finansowa. Wiadomo, że czasy są trudne. My się bardzo cieszymy, że i miasto nam pomaga i sponsorzy, którzy są już tutaj, można powiedzieć, od lat, a nawet niektórzy dochodzą lokalni, cały czas mimo tych trudnych czasów wspomagają nasz klub i myślę, że tutaj możemy być na tych dotychczasowych darczyńcach w miarę pewni. No a jesteśmy w trakcie budżetu na następny rok i, i zobaczymy, na co nas stać. Dlatego te, o tych ruchach kadrowych czy, czy celach to, to też tak do końca nie możemy otwarcie mówić, bo nie wiemy, na czym stoimy. Jeszcze na, na, na dzień dzisiejszy, tak jak pan mówi, nie wiadomo, czy to będzie spółka, czy w dalszym sposób stowarzyszenia, w jaki, w jaki sposób będzie to finansowane. Także trudno jeszcze określać sobie celów sportowych, nie, nie wiedząc do, do końca, jaki, jakim budżetem będziemy dysponować w następnym roku. Ten zespół rzeczywiście potencjał ma ogromny i chcemy również sprowadzić kilku tu ewentualnie młodych zawodników i dać im szansę przy tym doświadczonym zespołu, jaki w tej chwili mamy. Nie mówimy również do końca nie na ewentualne jakieś dobre wzmocnienie, ale to by musiałaby rzeczywiście się zdarzyć jakaś okazja i, i taki zawodnik z wolną ręką byłby wolny i mógłby nas wzmocnić, patrząc już w perspektywie na, nawet następnego sezonu, bo nie ukrywajmy, no, zdobyliśmy tyle punktów i mamy taki zespół, jak, jaki mamy, że raczej ten plan właśnie minimum został już w tej chwili praktycznie zrealizowany, bo utrzymanie mamy, mamy pierwszą ligę na następny rok w Grudziądzu. Na pewno fajną atrakcją będzie mecz z Legią Warszawa, ten dwumecz, także, także te cele, no, trudno jeszcze w tej chwili, w tej chwili określać. Mówię, ten plan minimum jest. Chcemy, aby ta piłka była również widowiskowa, aby, aby, aby kibice byli zadowoleni z naszej drużyny, przede wszystkim na, w meczach u siebie, bo, bo każdy kibic przychodzi na stadion, aby oglądać zwycięstwa własnego zespołu i, i, i gole, bo to są te najpiękniejsze sprawy, tak, w, w piłce nożnej.